No, z ludzkich słabostek najłatwiej się śmiać, z tym, że nie zawsze one są wesołe. Dopiero później, jak człowiek wspomina. Było takie zdarzenie w rejsie dookoła Europy prowadzonym przez kapitana Ziemowita Barańskiego.
Właśnie, Ziemek to. Też historia jacht.
Właśnie, ale myś, myśmy szli w odwrotnym kierunku, z powrotem do kraju. To była druga połowa września i trafiliśmy do Cieśniny Mesyńskiej, normalna droga, idąc do Palermo. O godzinie dwunastej przyjąłem wachtę i okazało się, że coś się zaczyna dziać. Znienacka, autentycznie, stąd dlatego nie lubię Morza Śródziemnego. W przeciągu dosłownie kilku minut zaczął się sztorm, ale to potężny sztorm, tężejący. W związku z tym, że moja wachta, akurat trzecia wachta, wyskoczyła na pokład razem ze mną wtedy, kiedy żeśmy przyjmowali, każdy na stanowiska, kapitan Barański wyskoczył, oczywiście zmiana żagli, a wiatr tężeje. Nasz kolega ze Szczecina wszedł w kosz dziobowy i rzucał fok. Fok sztormowy już wpina, z tym, że karabinczyk linki bezpieczeństwa piął ponad raksy, czyli te uchwyty trzymające żagiel. Nasz drugi kolega z Lublina, znowuż, który miał na kabestanie wybierać szoty, odpiął się z pasa bezpieczeństwa relingu i tak niechcący przerzucił przez szot y, linkę bezpieczeństwa. Na komendę, w momencie, kiedy on zaczął stawiania żagla, Ziemek już chodzić nie można było, trzeba było w zasadzie na czworaka chodzić, wiatr tężał już było w granicach dziesięć jedenaście i coraz więcej.
Stawiania żagla.
W tym momencie, gdy ten nawinął na kabestan, werwał do góry naszego kolegę z kosza.
Wciągnął go.
Wciągnął go. To w granicach jednego metra, co prawda, ale stracił kontakt z pokładem. Jak zobaczył zimę, Ziemka zimę, minę, który jest bardzo nerwowym człowiekiem w niektórych sytuacjach, zaczął krzyczeć, że on już się odpina. Następnie ten, który zaczął kręcić, dostaje komendę kręć! Okazuje się, że nakręcił się na kabestan i dalej kręcić nie może. No to Barańskiego już rozerwało prawie. Wyrwał z pochwy nóż taki żeglarski, a ma dosyć duży. I na czworaka, na czworaka do niego i z dużym zamachem. I wtedy on zaczął krzyczeć nie! No i okazało się, że ten przeciął tylko tą linkę.
Nie zabijaj, tak?
No i oczywiście żagla nie uratowaliśmy, poszedł w strzępy, dlatego że moment zachwiania ciągłości ruchu spowodowało to, że wiatr zrobił swoje.
Przy tak silnym wietrze oczywiście.
No już więcej żeśmy tego żagla nie stawiali. Po dobiciu do Palermo na, za trzy dni, bo trzy doby nas tak trzymało, Ten jacht to rzeczywiście ma duszę. Proszę sobie wyobrazić, że na sztormowym bezanie, tam i nazad wachlując, przeszliśmy trzy miry do góry.
Czyli halsując,
Także wyszliśmy wyżej. No i jednym słowem cała zabawa wyglądała w ten sposób, że jak już te emocje opadły, jak zaczęliśmy wspominać, jak kto się zachowywał, to okazało się, że bardziej się bali kapitana <laughs> niż sztormu, tak?
niżeli sztormu.
To są takie humoreski, ale po fakcie bardzo poważnej sytuacji, gdzie troszkę żeśmy stracili.
W gruncie rzeczy sytuacja niezwykle groźna.
No tak.